To jest ważny taki jeden tematcik, dobra, tu na era miałeś, nie?
Tak, 2 minutki i możecie wracać.
2 minuty, 2 minutki.
2 minutki i możecie znów kręcić nutki.
Czekaj, bo
Barack Obama, witam was w polskim obozie.
<laughs> Czekaj, nakręcimy jego znowu.
Nie wiem, czy ten graba tu, wiesz, wszystkie prawa zastrzeżone.
Oj, to wrzucimy na RedTube.
Red Tube.
YouTube.
And when the world is upside down, yeah, the sky is full of clouds, yeah, they always come around. It feels like home, like home. And I never have to try. I can be myself and I am never alone. I never feel alone. Oh, and even if I never forget you, baby, tonight I'm gonna let your memory, baby, go. Oh, it's sad, I know, but at least I got my friends sharing love in the wind.
I to bardzo pozytywne nagranie również znajdziecie na kompilacji Hop Bands 15 na Facebooku RMF Max. Jest obecny Michał 14, który pisze, czy Hop Bands 15 jest już w sklepach. Jasne, że tak. Czy można wygrać na liście Hop Bands? Oczywiście, że tak, głosując na rmfmax.pl. Michał 14 pisze, że ma wszystkie składanki Hop Bands od 1 do 14. No i możesz mieć 15 też. Wow, to jest dopiero super fan. Robert M., Kiss the Sky. Yo. Robert M., yeah. And Graba, thanks. I love you. Kiss the Sky.
Ja bym chciał mieć 16, ale centymetrów. <laughs> Jak powiedziałeś, że możesz mieć 15, pomyślałem sobie, mało. <laughs>